Najlepszy norweski biegacz narciarski Peter Northug, taka Marit Bjørgen w spódnicy, narzekał, że ciężko mu osiągać dobre wyniki, ponieważ jest mu zimno w okolicach intymnych i na jednych zawodach biegł nawet w ocieplanych pieluchach. No po tych narzekaniach, że mu okolice sztywnieją, <laughs> szwedzki producent bielizny sportowej chciał mu dać za darmo specjalne ocieplane majtki biegowe opatentowane przez byłego biegacza szwedzkiego Gunne Svana. No Norweg jednak odtrącił szwedzką rękę nakładającą mu ciepłe majtki. W sumie to obwinąłby sobie słomą, to byłoby mu ciepło i przynajmniej wyglądałby w swoich okolicach jak Robert Plant z Led Zeppelin, bo drugie imię Planta, nie wiem, to wiecie, to obdarzony. Z drugiej strony ja Norwega nie rozumiem, przecież jak zawodnikowi jest zimno, to zasuwa ile sił, żeby jak najwcześniej skończyć, prawda? No, w każdym razie Northug, używając języka nienawiści, stwierdził, że nie życzy sobie ohydnych, tak powiedział, szwedzkich majtek i nigdy ich nie założy, ponieważ byłaby to zdrada w wojnie norwesko-szwedzkiej. Tak powiedział, takie gadki Szwedom puścił. Czyli jakby nie wprost powiedział Szwedom, parafrazując sketch Dudka, możecie pocałować mnie tam, gdzie jest mi zimno w dupę. Skąd Northug znał sketch Dudka, to ja nie wiem. Ale jak na złość Szwedom postanowił sobie odmrozić jajka, to jego sprawa. Dobrze, że nasza pani Justyna nie ma takich problemów, bo podobnoż Bjørgen ma.